Cześć, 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 tutaj Ghost, a to kolejny już drugi odcinek Let's Play Half-Life 2 Episode 1. Jesteśmy w tym miejscu, w którym skończyliśmy ostatnio.
See if you can find the roller mine, Gordon.
Tutaj, mówiłem, będzie drobna łamigłówka. Znaczy, ja wiem, czy to jest taka łamigłówka. Musimy się przejść. Tutaj mamy Stalkera z bliska. Wcześniej nie mieliśmy okazji ich zobaczyć. W sumie mieliśmy, ale nie skorzystaliśmy. I co my mamy zrobić? Mamy przynieść jedną taką roller mine, czyli toczącą minę. Ło, o. O, dobra, nie spadłem. Tu się zepsuła. <laughs> Zepsuła się winda i sobie jeździ w górę i w dół. Dalej są tutaj te fajne pancerzownice, co tak hardkorowo ładują to życie. I teraz uwaga. O. I dokładnie. To jest też nowość. Alex potrafi...
You found one.
Zresztą zobaczcie.
Dad taught me how to reset the targeting system on these things. A little extra juice in the right spot, and it's on our side. I'll hold it out where I can work on it.
No. Pierdyknij ją.
There it is.
I teraz mina jest hakowana.
Still a lot more stable, but it should last long enough to take out those stalkers.
Jesteśmy taki Anonymous. No. Hakerzy. Zhakowaliśmy minę i ona teraz
Okay. We can get through now.
pozabija stalkerów. Patrzcie, ten przeżył. One nie są groźne teoretycznie, ale mogą nas zaatakować. Bo one mają taki laser w oczach. I tego lasera używają do spawania, bo oni są stworzeni tak w ogóle, żeby budować różne budowle od tego, od tych złych.
Go ahead and pitch it.
No. Jak oni się nazywali? Zapomniałem. Oni się nazywali Kombinat, o. I stalkerzy to są naprawdę mieszkańcy, którzy sprzeciwili się kombinatowi. Oni ich przerabiają właśnie na takich stalkerów. To są ci mieszkańcy z tych puszek, co wcześniej starego od Alex musieliśmy wyciągnąć z takiej. Co puścią teraz? Zawiesiła się chyba. Nieważne.
Thinking.
Go ahead and pitch it through the field.
O! To jest właśnie to, co mówiłem, że ta część będzie bardziej widowiskowa.
Talk about unstable.
Tak, i stalkerzy to są właśnie ci ludzie z tych puszek, którzy nie słuchali kombinatu, walczyli z nim, kombinat ich przerobił na takich stalkerów i oni teraz wbrew...
Let it go. I really don't.
O fuck. No. Wbrew swojej woli muszą budować budowlę kombinatu.
Go ahead and pitch it through the field.
Znaczy oni są bardziej tacy już zaprogramowani, nie mają swojej woli za bardzo, no ale jednak. O, powtórka z rozrywki. Latające śmieci.
Well, that was random. Let it go now. Talk about unstable. I really don't like it.
No teraz spokojnie, powoli. Hop.
Go ahead and pitch it through the field.
Oj, kolejna nowość. To już zostało wykorzystane potem w tym Portalu 2, czyli mosty świetlne.
Holy crap, we gotta cross that?
Tylko że one wyglądają tutaj trochę inaczej, ale działają na tej samej zasadzie. Trzeba przebiec. Patrzcie teraz. Ruch i ciśniemy, bo inaczej nas wciągnie. No i zajebiście, udało się. Teraz Alex przebiegnie.
We made it!
Zauważyłem.
Go ahead and pitch it through the field. Let it go now.
Ej, ona się zacięła, zacięła się przy tej, bo jednego stalkera nie zabiło.
What went on in here? Go ahead and pitch it through the field.
Ale dobra, dobra, teraz to jest nieważne, bo to jest coś innego ważnego. To już jest taki element fabularny w tej chwili. Spotkamy tutaj Adwisora.
What the hell are those? Go ahead and pitch this comms will have some useful information.
Adwisory to są takie potwory, stwory, o których za dużo wam na razie nie powiem, żeby nie zdradzać, żeby potem była taka o, niespodzianka.
Let me see if I can that.
Więc nie powiem wam, czym one są, skąd one są.
How?
Oglądajcie teraz, co się będzie działo.
Oh, thank God, it's just an old recording. Let me see if I can find that. Go ahead and pitch it through the field. What the hell?
To jest właśnie Adwisor.
Let it go now. Go ahead and pitch it through the field.
No zamknij się, ja nie mogę, zawiesiła się teraz takim głupim tym.
Go Ahead and pitch it through the field. Let's get out of here! Oh. What the hell was that thing?
No i właśnie adwizory potrafią robić coś takiego.
Whatever that was, it's gone now. Let's get out of here.
I to nawet to było słabe z tego, co one potrafią robić, to nie było nic specjalnego teraz.
Go ahead and pitch it through the field.
No ja cię zamknij się. O i teraz zyskamy sobie
What's going on in there?
ulepszy nam się Gravity Gun, bo to jest pole rozbrajające, które znamy z poprzedniej części, z samego końca. Już wiemy, jak ono działa na nasz Gravity Gun.
It's doing something to the gravity gun.
O, kabum.
It did in Breen's portal.
I teraz jest taki fajny niebieski i możemy wyrywać ze ścian panele. No to i dobrze, bo trzeba będzie powalczyć troszkę. A taki mocniejszy się przyda. Olaliśmy troszkę, Alex została z tyłu, ale to nie szkodzi, ona zawsze nas dogoni. O, leci sprint, sprint, dajesz, dajesz. 100 minut na setkę. Z syru, takim tempem. Teraz nasze zadanie to załączać sobie mosty świetlne. W ogóle ja nigdy nie lubiłem po nich chodzić, bo one są takie niepewne. No i ładnie. Jeszcze ktoś. Urwę wam! Urwię następnemu! Oj, akurat nie ma następnego. Jebudu. I się rozpadła. Dobra, most włączony, można iść. Te kule energetyczne to jest fajna sprawa, bo one zasilają wszystko. To jest jeden chyba z najlepszych wynalazków kombinatu. Ale nie ma co się dziwić, bo są, jeśli chodzi o rozwój przed ludzkością, bo są kosmitami itp. Itd. Gdzie on jest? Tam. Kobieta mnie bije. A? O, fajnie, odblokowało mi się osiągnięcie. Musiałem dziada zabić jego własną kulą energetyczną. Dobra, nie ma co się tutaj bawić z tymi dzieciaczkami. Trzeba iść dalej. O. I w sumie to już ostatni most w tym miejscu.
Nie lubię tego poziomu, bo on jest taki monotonny. Cały czas biegamy po tej cytadeli zniszczonej. Jest głupio. No, jest taki nudny. Kolejny będzie ciekawszy. Ło, fuck. Ale też go nie lubię, ale z innych powodów. To zobaczycie, jak już tam dojdę. O, tutaj fajny widok, stridery sobie idą. Chodźcie, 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 szybko, szybko, bo tutaj chyba coś się stanie. O, patrzcie, patrzcie. Jeb, ha. Mucha się naćpała. He. Dobra. Żarty żartami, trzeba iść dalej. A raczej trzeba poczekać, aż Alex ruszy swoje krągłe dupsko i nam otworzy przejście.
One second.
No.
Got it.
<laughs> Pomału zbliżamy się do końca naszej wycieczki po cytadeli. Idziemy do reaktora głównego, który znajduje... To jest właśnie oznaczenie reaktora.
This is the transport elevator to the core.
I do reaktora pojedziemy tą windą. Ale stój! A, wow, już nie mogę.
We must be on the right track.
Teraz będą spadać na nas takie śmieci z góry i my musimy je odpychać, bo one nam zniszczą naszą windę.
Watch out! Here comes more!
Teraz wydaje się to takie trywialnie łatwe, bo spadają raz na pierdylion czasu jakieś gówienka, ale z czasem będzie tego spadać troszkę więcej i troszkę większe. Na szczęście nasz Gravity Gun, Pimp My Gravity Gun po tuningu, potrafi takie duże gówna też złapać.
What's wrong with this lift?
Musimy sobie tutaj
Can you get it going again?
raz na jakiś czas musimy sobie też odpalić windę na nowo, bo Duracelle się w niej kończą. Musimy nowe włożyć.
Wait!
Dobra. Jedziemy dalej. Leci coś, leci. Dobra, i znowu stoimy, tak?
Start her up again, Gordon. Do what you did last time.
Chyba za daleko sobie nie pojeździmy, bo z tego co pamiętam przylezie tutaj Stalker i nam wyłączy windę. O właśnie, już przylazł.
What's going on?
Trzeba go teraz ciepnąć tą kulą, żeby mu się facjata schajczyła. A, nie trafiłem dziada.
Bo on nam będzie cały czas wyłączał cholerny jeden gnojek tą windę. Jasna cholera. Trafiaj go. O! Zdmuchło go, pięknie. Dobra, i jedziemy dalej.
Job!
I stop. I dalej pojedziemy już sobie w następnym odcinku, bo ten się skończył. A, no to powiem tylko tyle, że wymyśliłem coś fajnego na temat Borderlands, bo miałem nakręcić zwykły gameplay, ale nie będzie to zwykły gameplay, będzie to taka seria filmików. Na razie powiem sobie tylko tyle. I ukaże się ona z rocznicy 100. odcinka na naszym kanale. 100. odcinek będzie o Borderlands, no to możecie być pewni. Cześć!